Dzień dobry, Jacek Suchanowski z tej strony wraz z Dariuszem, czyli kanał medpub, niezmieniony skład, kłaniamy się bardzo nisko. Dzisiaj tak naprawdę filmik na życzenie Pana z wideokonsultacji. Będziemy mówić dzisiaj o masażu poprzecznym, w związku z tym, żeby szersze grono też mm, skorzystało z tego filmiku i z tej prośby, wrzucamy to na nasz kanał. Będziemy mówić o takich najbardziej podstawowych rzeczach, jak się go wykonuje, dlaczego, po co, przeciwwskazania i wskazania. Zapraszamy. Bardzo często mówimy na naszym kanale o masażu poprzecznym, więc bardzo fajnie, że taki filmik powstaje. Dlaczego często mówimy? Bo to jest bardzo prosta metoda i rzeczywiście da się łatwo jej nauczyć. Dzisiaj o tym będziemy mówić. Co to jest masaż poprzeczny? Jak sama nazwa wskazuje, stosujemy go w poprzek danego punktu. Masaż poprzeczny bezpośrednio celuje w tkankę uszkodzoną, tkankę miękką, czyli ścięgna, więzadła, brzusiec mięśniowy. Czyli mięśnie, więzadła, ścięgna. W to celuję. Na pewno nie celuję w kaletkę czy w nerwy, ale to zaraz przy praktyce będziemy mówić. Tak jak powiedziałem, jest to bardzo prosta metoda, która, w której po prostu musimy znaleźć odpowiedni punkt, punkt bolesny. Masaż poprzeczny, informacja numer dwa. Dlaczego masaż poprzeczny? Dlaczego na przykład nie masaż podłużny przy takich uszkodzeniach? Jest to bardzo logiczne, jakbyście wyobrazili sobie włókna mięśniowe, załóżmy mój ramienno-promieniowy, miałbym jakieś małe naderwanie i działałbym jeszcze wzdłuż, podłużnie masażem, to jeszcze bardziej bym rozrywał, tak naprawdę uszkadzał daną strukturę, nie pobudzałbym do, do regeneracji. No i teraz dlaczego właśnie stosujemy masaż poprzeczny? Numer jeden, też przy zapobieganiu wzrostu, dla zapobiegania wzrostów, też przy takiej dysharmonii kolagenu, czyli jeżeli ten kolagen połapie się w nieharmonijny sposób, no i przede wszystkim po to, żeby przygotować do dalszej mobilizacji dane mięśnie, przyspieszyć oczywiście regenerację poprzez to przekrwienie, poprzez to działanie przeciwbólowe też, ale przede wszystkim przez, przez przekrwienie. No i to jest taki prolog do tego, żeby działać dalej, więc w tym wczesnym stadium bardzo dobre narzędzie do tego, żeby sobie pomóc. No i przejdźmy do praktyki. Eee, jeszcze przed praktyką, przepraszam. Eee, przeciwwskazania. Zmiany skórne, wszelkie zmiany skórne w danym obszarze i też bardzo ważne zwapnienia. Jeżeli macie w U S G rezonansie zwapnienia, no to tam rzeczywiście tego masażu poprzecznego nie stosujemy. Mnóstwo tych oczywiście takich trywialnych przeciwwskazań, jak po prostu zły, mm, zły stan zdrowia, gorączki i tak dalej, i tak dalej, ale najważniejsze to jest to, żeby tego nie robić. Oczywiście nie stosujemy też to na nerwy czy kaletki, więc troszkę trzeba znać tą anatomię palpacyjną, ale też yy, ktoś może zapytać, a skąd ja mam wiedzieć, będąc laikiem, czy ja nie trafiłem w kaletkę.
Po objawach, to już to zaraz będę mówił, że tak naprawdę po trzech minutach, do trzech minut będzie działać to przeciwbólowo. Jeżeli nie zadziała to wygłuszająco na ten ból, który ewentualnie wystąpił, to znaczy, że właśnie możliwe, że jesteśmy na kaletce. Nerw, nerw będzie nam promieniował wzdłuż, będą pojawiać się parestezje gdzieś tam na końcu tych, tego nerwu, więc to też łatwo jest, akurat nerw bardziej łat, łatwiej jest po prostu sobie scharakteryzować, yy, odróżnić od po prostu danej struktury. Czyli tak, yy, zazwyczaj jak mamy jakiś uraz, ja cały czas będę na tym moim ramienno-promieniowym, to mamy ten uraz taki w mechanizmie własnym podłużnym, tak? Czyli jest szybkie rozciągnięcie, jakieś naderwanie albo po prostu przemęczeniowe w związku z tym, że ten mięsień pracował właśnie podłużnie. Teraz masaż poprzeczny jest bardzo, bardzo prosty. Znajdujemy sobie punkt, który jest bolesny, ten punkt, który tak naprawdę powoduje na zasadzie po prostu poszukiwania tego. Szukamy, szukamy, znaleźliśmy ten dany punkt. Masaż poprzeczny trzeba też wiedzieć, że wykonuje się książkowo dwadzieścia minut, więc tak, jeżeli chcecie idealnie pracować tak jak powinno być, to te dwadzieścia minut trzeba jechać. Oczywiście no, nie mniej niż dziesięć, bo dopiero po dziesięciu to jest ten efekt przekrwienny, więc tak zazwyczaj do piętnastu minut to jest takie wypośrodkowane, ale najlepiej by było książkowo robić to dwadzieścia minut. Masaż jest bardzo prosty, tak naprawdę łapiemy dany punkt i jeżeli wiemy, jak przebiegają włókna na darku, bardzo ładnie to widać, jak te włókna przebiegają, nie wiem, czy Wy też widzicie, czyli ramienno-promieniowy mamy włókna w taki sposób. I jak już wiemy, jak one przebiegają, można też to wyczuć oczywiście, w jaki sposób przebiega dane włókno. Wbijamy sobie dwa palce. I teraz bardzo ważne jest to, ja nie wiem, czy to wszystko widać, że ten masaż nie, nie polega na tym, żeby trzeć skórę, czyli nie polega na tym. No bo po piętnastu minutach tak naprawdę tą skórę zaraz byśmy przerwali, byśmy mieli jakieś tu zmiany. Tu chodzi o tym, żeby ślizgać się po mięśniu. Czyli wbijamy sobie leciutko palce. To nieprawda, że masaż poprzeczny każdy musi być bardzo bolesny. Jest to masaż głęboki, ale to nie znaczy, że każdy musi być super bolesny, bo tak każdy mówi, musi boleć, bo tak jest. Zazwyczaj jest bolesny, ale nie musi być super. Znalazłem sobie jedno, jedno włókno. Wciskam sobie i tak naprawdę w jedną stronę idę z dociskiem i wracam luz. Z dociskiem w jedną stronę wracam luz, z dociskiem w jedną stronę wracam luz. I tak jak widzicie, tak naprawdę ja jestem cały czas na jednym punkcie na skórze i na włóknie mięśniowym, czy na, na tym moim mięśniu właśnie się przesuwam, ale nie pocieram skóry w taki sposób, bo to rzeczywiście jest pierwszy taki najbardziej powszechny i zauważalny błąd. Tak jak mówiłem, około piętnastu minut, no i trzeba rzeczywiście yy, troszkę tu popracować. Am-, amplituda dosyć, dosyć mała, tak naprawdę nie musimy mocno w jedną czy w drugą stronę, yy, około centymetra, zależy też gdzie jesteśmy, na którym mięśniu, jak duże jest to yy, uszkodzenie. Teraz jak robić masaż poprzeczny w takich punktach ciężko dostępnych, bym powiedział, tak? Nadgarstek, łokieć. No tutaj przede wszystkim musimy zmniejszyć zakres działania, więc często używamy jednego palca do tego, wręcz nieraz małego palca. Czyli jeżeli mamy jakieś tam małe ścięgno, na którym chcemy pracować, gdzieś tam wokół, nie wiem, łokcia, nadgarstka, to też znajdujemy dany punkt, tak? I też pracujemy wtedy spychając i wracając z powrotem, spychając, wracając z powrotem. Tak jak powiedziałem, jeżeli traficie na kaletkę czy na nerw, będziecie mieli sprzeczne odczucia z tym, co, co mówię. To były te podstawowe informacje dotyczące masażu poprzecznego. Raz jeszcze chcielibyśmy podziękować i pozdrowić Pana z wideokonsultacji z Anglii. Mamy nadzieję, że właśnie o takie informacje i taki instruktaż chodziło. My z Dariuszem za dzisiaj bardzo dziękujemy. Jak zawsze z mojej prawej, Waszej lewej zostawiamy kolejne filmiki do przejrzenia z naszego kanału. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pozdrawiam.